Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w 42. odcinku serii Mecze Piłkarskie. I w dzisiejszym odcinku rozegram dla was mecz piłkarski Polska kontra West Ham United. Jeżeli jesteście nowymi widzami na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zostawili subskrypcję, dali łapkę w górę. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. I już bez zbędnego przedłużania zapraszam was na mecz Polska kontra West Ham United. <clears throat> Zobaczymy, jak to się wydarzy. Czy Polska wygra, czy Polska przegra? Nie wiem. Zobaczymy. <clears throat> Przywitanie oczywiście zaraz będzie. Tu jest skład polskiej reprezentacji. A tu jest skład West Hamu. No to co? Zaczynamy. Okej. Lecimy z nimi na pełnej. No może nie tak na pełnej, ale... Próbował Milik odebrać piłkę, ale mu nie wyszło. Dobrze, Milik. Arkadiusz Milik. Wycofanie będzie. Jóźwiak. Ej, chciał do Roberta, ale nie wyszło. Bereszyński. Fuck, nie tak. Ajajaj, nie tak chciałem zagrać. No ale wyszło jak wyszło. No, bywa. No, panowie. Gramy, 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 gramy. Halo, gdzie jest moja obrona? Dobrze, Glik. Lewandowski. A i na spalonym był Robert. Szkoda. Zaraz sami zobaczcie. No, był na spalonym to dużo. Szkoda, że to nie wpadło. Moder. Aj, na Milika Milik nie trafia. No to była ładna akcja ze strony polskiej reprezentacji, którą gram. Milik coś tam próbował, ale nie wyszło. A gdyby to chociaż trafił, to byłoby 1-0 już dawno. Krychowiak. Lewandowski. Milik.
Milik! Krychowiak 1-0, tak? Tak jest. Grzegorz Krychowiak, tak, taka trochę głupia ta bramka, ale uznamy, że jest gol. Jest, mamy 1-0, dobrze, okej. Od razu tu sobie zobaczcie. 1-0. Grzegorz Krychowiak, okej. Okej, lecimy dalej. Robert. Ajaj, jeszcze raz Robert. Uderz! Nie ma bramki. Szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. Że nie ma takiej ładnej bramki, ale cóż. No niestety. Teraz do Milika piłka, Milik. Arkadiusz Milik! 2-0. Pięknie to Arek zrobił. Wykończenie idealne. Obok bramkarza. Subcio. Okej, dobra. Lewandowski. Czy Moder dobiegnie? Dobiegł Moder! Nie ma bramki! No i fuck. Szkoda. Jeszcze Zieliński! Gol! 3-0. Piotr Zieliński. Dobrze. Jak uderzył z dystansu. Idealna bramka. Samo okienko. Pięknie. Milik. Aj, nie tu, gdzie był Robert. Kurczę. Jest i on. Aj, na spalonym jak zwykle. Okej. Fajnie, że się tak bawicie z Robercikiem. No, był spalony. Widać to nawet na tej powtórce. Ale nie wyszło, nie było bramki. No i mamy koniec pierwszej połowy, wygrywamy 3-0 z West Hamem. I bez zbędnego przedłużania lecimy z drugą połową. Zieliński, Moder, Zieliński jeszcze raz, Reca, ale nie do 16, dobra, chociaż. Idealnie Robert Lewandowski, nie ma bramki. Szkoda.
Mamy rzut rożny i musimy go wykorzystać. Glik. Nie ma bramki. Ej, chciał chociaż. Nie ma obok bramki. Nie ma bramki, ale za to była piłka obok bramki. No, bywa i tak. No, zobaczymy, czy Robert strzeli jakąś dzisiaj bramkę. Oby. Chociaż może teraz będzie okazja. Lewy! Tak jest. 4-0. Robert Lewandowski. Dobrze. Brawo, nasz kapitan się zachował idealnie. Idealnie podanie w tempo, w uliczkę. I mamy bramkę na 4-0. Ajajaj, kłopoty chociaż. Jeszcze nie. Jóźwiak. Krychowiak, gdyby to strzelił ładnie. Ulala. Jeszcze Robert próbował, ale nie ma bramki. I po co oni wybijają? Ja tego nie rozumiem, ale dobra. Glik. Krychowiak. Na Roberta. Ajajaj. Źle w obliczeniach dałem to sobie. No bywa i tak. Out. Mamy zmianę. Super. Kolejna. Ten rzut z autu. Robi się niebezpiecznie. Nie ma bramki, dobrze. O kurde. Co to miało być? Ale Milik, nie fauluj, halo. Arku. Arnautowicz nie ma. 3 minuty doliczonego czasu jeszcze. Berczyński wybija piłkę. I lewy laga. Dawaj. Robert! Nie ma. Szkoda. Ale ma na koncie jedną bramkę, to chociaż git.
3 minuty doliczonego czasu gry. I sędzia kończy to spotkanie wynikiem 4-0 dla reprezentacji Polski. A zawodnikiem tego meczu jest, zaraz zobaczymy. Ej, Piotrek Zieliński, dobrze, fajnie. Więc w tym odcinku byłoby na tyle. Trzymajcie się do kolejnego odcinka z meczów piłkarskich na moim kanale. Na razie!